Piotr Gawroński, mistrz Europy młodzieżowców, Dariusz Patek, medalista wielu wyścigów, Tomasz Kiendyś, dodajmy, Tomek wygrał już dwa razy wyścig szlakiem Grodów Piastowskich, Bartek Matysiak też czołówka, Bułgar, mistrz Bułgarii w jeździe na czas, ekipa Banku PGZ, Łukasz Bodnar. O, Łukasza nie trzeba przedstawiać, wygrał w roku ubiegłym polską Proligę sukcesów, tyle że książkę można by napisać. Paweł Cieślik, rewelacja ubiegłorocznego Tour de Pologne. Błażej Janiaczyk, też błyskawica, sprinter, Konrad Czajkowski, Tomek Smoleń przyjechał na ten wyścig po wygraniu wyścigu memoriału Andrzeja Trochanowskiego. Ekipa BDC Markpol Team. To jest młodość i doświadczenie. Serdecznie zapraszam Piotrek Kilpsza, Robert Radosz, dziesiątki wygranych wyścigów Roberta Radosza, Jarosław Kowalczyk, młody, gniewny, szybki, wszystko może tutaj zrobić wielką niespodziankę. Dariusz Rudnicki, kolejny szybki kolarz, Damian Walczak, no Walczak także i w górach, nie tylko z nazwiska. Maksymilian Kühn, Mark Opkircher, Mario Schäuble, Krzysztof Sokol, Harald Tocznik i Węgier w tej drużynie z Austrii, z Tyrolu, Peter Palotaj. Uwaga, znakomici są, w górach będą groźni, potrafią wspinać się jak mało których z kolarzy świata w kolarskim przełaju, jak Klaas Waternoot, jak Kevin Pauwels, jak Im Arnold, Thymen Eising, Tim Merlier też był w tej drużynie, Eising to Holender, jak Sven Böhlen, jak Matthias Boschit, jak Winnie Britt, jak René Obst, Sven Forberger, René Hochmeister, Timo Tommel wygrał w Lubinie, znakomity, Jakob Fiedler, Jonas Schmeisser i młodzieżowy mistrz świata Markus Foten, jeden z czołowych kolarzy, Tina Łoczes. Znakomici kolarze Kepluciński, Łukasz Osiecki, Paweł Pac, Marcin Wolski i Mariusz Wiesiak, ASK Dukla Praga. O, świetna drużyna. Sprinterzy znakomici.
Nagradzamy ich brawami, bo to też drużyna, o której na pewno będzie o zawodnikach głośno. Powitajmy ich pięknie, serdecznie, jak przystało na gospodarzy. Przepuścili wszystkich, jadą jako reprezentacja Polski. To Damian Fornalski, to Zbigniew Rzucwa, to Damian Miela, Damian Pińczuk, Konrad Tomasiak, Marcin Urbanowski, Paweł Wdowiak.